Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na film dotyczący podstaw Ashtanga Jogi. Na wstępie powiem, że pomysł dotyczący filmów na temat Ashtanga Jogi pochodzi od Was, ponieważ Wy prosiliście mnie o to, abym takie filmy właśnie nagrała. Osobiście jestem zwolennikiem tego, żeby praktykować Ashtanga Jogę pod okiem nauczyciela, jednak zdaję sobie sprawę, że wiele osób nie ma możliwości do takiego nauczyciela dotrzeć, ponieważ w niektórych miejscowościach, nawet w niektórych większych miastach, jest mało nauczycieli, którzy uczą w systemie właśnie Ashtanga Jogi zgodnie z przekazem Pattabhiego Joisa. I rozumiem całkowicie, że właśnie o to mnie poprosiliście. Ja uczę się Ashtanga Jogi, praktykuję Ashtanga Jogę i nauczam Ashtanga Jogi. I moim nauczycielem jest Beata Dorowska, z której z kolei nauczycielem głównym jest John Scott, a John Scott praktykował u Pattabhiego Joisa, więc tak mniej więcej wygląda ta ścieżka przekazu. Dodam na wstępie, że cała ta seria na temat Ashtanga Jogi powstała na Wasze prośby. Sama jestem zwolennikiem tego, żeby poznawać praktykę Ashtanga Jogi według tradycyjnego przekazu właśnie od swojego nauczyciela. Jednak zdaję sobie też sprawę z tego, że w Polsce jest wiele mniejszych miast, a nawet większych miast, gdzie nie ma nauczycieli Ashtanga Jogi, a wiele osób się nią interesuje. I chciałabym, żeby właśnie Ashtanga Yoga była coraz bardziej rozpoznawalną praktyką w Polsce, ponieważ jest piękną, niesamowitą praktyką. Ja nagrywałam kiedyś film na temat tego, dlaczego praktykuję Ashtanga Jogę i tam możecie znaleźć moje zdanie na ten temat. W tym filmie nie będziemy praktykować, więc jeżeli chcecie praktykować Ashtanga Jogę, to film pokaże się za tydzień. Ale właśnie, bardzo często mówi się o tym, jest taki troszeczkę stereotyp, że Ashtanga jest taka fizyczna, jednak ja bym bardzo chciała Wam pokazać, że właśnie Ashtanga Yoga jest zdecydowanie czymś więcej niż fizyczność. Często się o niej tak mówi, ponieważ zapomina się o tym, czym jest Tristana, czyli właściwie fundament Ashtanga Yogi. Tristana to jest połączenie trzech najważniejszych jej elementów. Synchronizacji ruchu i oddechu w całość, zwanych vinyasą, bandami, czyli takimi punktami wiążącymi energię, oraz trzeci punkt, ten Tristany, to są miejsca skupienia wzroku, czyli punkty skupienia wzroku, dzięki którym ta praktyka staje się zdecydowanie bardziej taką praktyką uważnościową. I o tym dzisiaj będę Wam chciała przede wszystkim opowiedzieć. Zacznijmy może od tego, czym jest w ogóle oddech Ujjayi, bo w taki sposób oddychamy przez całą praktykę. Jest to taki swobodny oddech, w czasie którego regulujemy przepływ tego oddechu poprzez naszą głośnię, odpowiednio lekko ją przymykając i brzmi to mniej więcej tak.
Film, w jaki sposób oddychać, jak nauczyć się oddychać z dźwiękiem Ujjayi, nagrywałam już i tutaj Wam go podlinkuję i zachęcam do tego, żeby się zapoznać i nauczyć się oddychać w ten sposób, zanim w ogóle zaczniecie wykonywać asany. No a teraz, czym jest ta Tristana? Bo powiedziałam, że jest to taki fundament Ashtanga Jogi. No i przejdziemy sobie do pierwszej tego fundamentu. Vinyasa określa połączenie ruchu i oddechu w całość. I bardzo jest ważne, żeby wykonywać ruch ze względu na oddech. To znaczy, jeżeli mój oddech i ruch połączę, powiedzmy w ruchu unoszenia rąk do góry z wdechem i opuszczaniu ich na wydechu, mamy już vinyasę, bo połączyłam ruch i oddech. Bardzo ważne jest, żeby wykonywać ruch ze względu na oddech, czyli jeżeli mój oddech jest bardzo szybki, to ten ruch unoszenia rąk będzie wyglądał w ten sposób. I gdybym miała szybki oddech, gdybym miała problem z regulacją, wydłużeniem tego oddechu, a zaczęła wolno poruszyć rękami, zobaczcie, że już tej synchronizacji nie ma. Dlatego tak istotne jest, żeby najpierw w sposób kontrolowany oddychać za pomocą dźwięku Ujjayi, a potem, kiedy ten oddech już będzie długi, staramy się, żeby wdech i wydech były mniej więcej tej samej długości, uczymy się synchronizować nasz oddech i ruch w całość. I to jest pierwszy z filarów Tristany. Drugim z filarów Tristany są bandhy. Bandhy często tłumaczy się jako wiązanie energii. Mamy trzy takie podstawowe bandhy w ciele, do których na początku nawiązuje się w praktyce Ashtanga Jogi. Pierwszą z nich jest mula bandha. To jest taka banda korzenia, która znajduje się, można powiedzieć, że w rejonie przepony mięśni dna miednicy. Oczywiście, tak jak już kiedyś też nagrywałam film o bandach, ja mówię teraz tak anatomicznie, jak mniej więcej zlokalizować tą bandę, jednak pamiętajcie, że banda jest bardziej energią niż fizycznymi, namacalnymi mięśniami, ale żebyśmy bardziej to rozumieli, no to właśnie mula bandę możemy przyrównać do mięśni rejonu dna miednicy. I ona jest najbardziej odczuwalna w momencie wydechu, czyli z wdechem przepona ta oddechowa się obniża, przepony mięśni dna miednicy również idzie w dół, a na wydechu, pod koniec fazy wydechu, kiedy przepona się unosi, jest ten taki moment, kiedy mamy wrażenie, jakby guzy kulszowe leciutko przybliżały się do siebie, mięśnie głębokie krocza też podnoszą się. To jest właśnie ten rejon mula bandy i poprzez pracę z mula bandą jesteśmy w stanie jakby bardziej zakorzenić się w pozycji, czyli ta mula banda to jest taki korzeń, podstawa naszej każdej z asan.
Uddiyana Bandha, czyli druga z band, Uddiyana oznacza unosić. To jest taka vinyasa, taka banda, która powoduje, że właśnie w czasie tych vinyas, takich przeskoków, synchronizacji ruchu i oddechu, widzimy pewnego rodzaju lekkość w ruchach. To właśnie po tym poznaję, czy ktoś praktykuje z Uddiyana Bandą, czy też nie za bardzo jeszcze wie, o co chodzi. Jeżeli obserwujecie czyjąś praktykę jogi i wydaje się Wam, że ona jest niesamowicie lekka, to prawdopodobnie ta osoba praktykuje właśnie z Uddiyana Bandą. I gdybyśmy mieli zlokalizować Uddiyana Bandę, to możecie ją znaleźć mniej więcej od pępka po 5 palców poniżej pępka i to jest taki ruch przenoszenia jakby energii ku górze. I tak jak wspominałam, ta praca z tą bandą daje nam taką lekkość i najlepiej Uddiyana Bandę możecie spróbować poczuć na przykład w pozycji psa z głową w dole. Kiedy robicie sobie wdech, wydłużacie kręgosłup i pod koniec fazy wydechu jest taki moment, jakby pępek sam zasysał się i podnosił do góry i to jest właśnie to takie uczucie Uddiyana Bandy, tego unoszenia. Kluczowym też z opanowaniem oddechu Ujjayi jest właśnie praca z bandą, Uddiyana Bandą, dlatego że tutaj wszystko jest ściśle połączone, jeżeli chodzi o pracę mięśni przepony, samych żeber i mięśni międzyżebrowych, więc jeżeli dobrze praktykujecie z oddechem Ujjayi, to również aktywizujecie Uddiyana Bandę i w drugą stronę. To wszystko jest sprzężone. I ostatnia z band to jest Jalandhara Bandha, znajduje się w okolicy gardła i ją aktywizujemy poprzez lekkie cofnięcie brody i przybliżenie jej do mostka. Głównym założeniem tej bandy jest regulowanie oddechu, czyli prany, tutaj w przypadku, jeżeli mówimy o energetyce. I Jalandhara Bandhę w praktyce Ashtanga Jogi czasem wykonujemy nawet nie do końca świadomie, bo chociażby w pozycji Salamba Sarvangasany, czyli świecy, właśnie ta Jalandhara Bandha jest aktywizowana. Wszędzie tam, gdzie broda jest lekko cofnięta i przybliżona do mostka. I to był drugi z naszych filarów dotyczących Tristany, a trzecim są dristi, czyli punkty skupienia wzroku. I te punkty skupienia wzroku, ich głównym założeniem jest to, żeby przenieść naszą uważność bardziej do wnętrza. Zwróćcie uwagę, że kiedy jesteście na sali jogi, często kusi nas, żeby podpatrzeć kto, co, jak robi, a właśnie te dristi, te punkty skupienia wzroku, i to są takie proste punkty typu opuszki palców dłoni, wnętrze dłoni, zwrócenie wzroku na punkt pomiędzy brwiami, na pępek, patrzymy w górę, w prawo, w lewo. Konkretny punkt powoduje, że jesteśmy w stanie bardziej przenieść naszą uważność z tych zewnętrznych bodźców do wnętrza.
I te dristi rzeczywiście bardzo dobrze nam w tym pomagają. I tak właśnie poznaliście filary Ashtanga Jogi, czyli Tristanę. To mamy jeszcze coś takiego jak system liczenia vinyas. To właśnie, że skupiamy się na każdym ruchu i go liczymy, powoduje, że ta praktyka zaczyna być tak naprawdę bardzo intensywnym ćwiczeniem koncentracyjnym. Jeżeli każdy ruch jest liczony w Ashtanga Jodze, na przykład powitanie słońca A składa się z 9 vinyas, musisz być świadoma, świadomy tego, w której winyasie jesteś. Jeżeli masz taką świadomość, okazuje się, że nagle właśnie ta praktyka staje się medytacją w ruchu. I bardzo jestem przeciwna temu, żeby mówić, że Ashtanga yoga jest medytacją w ruchu, bo wykonujemy cały czas te same ruchy i to nam daje takie wrażenie kontemplacyjne. Okej, tylko że musimy też zauważyć, że w pewnego rodzaju odruchowości powstaje taki nawyk, który powoduje, że nie jesteśmy skupieni nad czymś, co robimy, tylko robimy to odruchowo, a nasze myśli potrafią biegać sobie gdzieś tam dookoła. Dlatego liczymy te vinyasy i skupiamy się na tym, w którym momencie jesteśmy w winyasie, żeby właśnie tą naszą pobudliwość, te wszystkie bodźce, które chcą nam wykraść naszą koncentrację, żeby sprowadzić właśnie do tego punktu vinyasy, w którym jesteśmy. Mam nadzieję, że te wszystkie elementy, o których Wam teraz powiedziałam, Was nie przytłoczyły, ale dla mnie najważniejsze jest to, żebyście zrozumieli istotę tej praktyki, bo zobaczcie, jak inaczej praktykuje się, kiedy już macie wiedzę, o której Wam przed chwilą powiedziałam, a jak patrzy się na praktykę Ashtangi, jeżeli patrzymy tylko na nią jako na stały układ powtarzających się asan. Tak naprawdę patrzenie na Ashtangę w ten sposób obdziera ją z istoty tego, czym jest ta praktyka. Bardzo często zarzuca się Ashtanga jodze, że jest właśnie nudna, powtarzalna, że obdziera z kreatywności. Uwierzcie mi, i nigdy nie powiedziałabym, że nudzę się w tej praktyce. I wszyscy ci, którzy dłużej praktykują, doskonale wiedzą o tym, że ta praktyka nie jest nudna, dlatego że za każdym razem coś się dzieje. Ja teraz już bym się pewnie najchętniej rozgadała, jakie ja widzę plusy odnośnie praktyki Ashtanga Jogi, ale na ten temat już nagrywałam film. Więc teraz tak, po kolei. Po pierwsze, podlinkuję Wam film, dlaczego praktykuję Ashtanga Jogę. Kolejny, podlinkuję Wam film, jak oddychać Ujjayi. Kolejny to podlinkuję Wam film na temat tego, czym jest Uddiyana Bandha, bo też, jeśli dobrze pamiętam, nagrywałam na ten temat film. Następny film, tu chyba się już cała zrobi seria, pokażę Wam film, w którym pokazuję, jakich błędów w powitaniu słońca unikać i na podstawie tego możecie już zacząć uczyć się powitań słońca, dlatego że w przyszłym tygodniu czeka już Was no, sama praktyka, czyli będziemy praktykować powitania słońca i wszystkie pozycje stojące w serii Ashtanga Jogi. Mam nadzieję, że dotrwaliście ze mną do końca. Myślę, że dobrym sposobem byłoby zrobienie sobie notatek z tego filmu odnośnie czym jest Tristana, czym jest vinyasa, żeby później, kiedy usiądziecie sobie do już samej praktyki, żeby przypomnieć sobie to wszystko i zwrócić na te elementy uwagę w czasie no, samej praktyki asan. Wow, bardzo się cieszę, że nagrałam ten film. Nie sądziłam, że będzie on dla mnie takim wyzwaniem i mam nadzieję, że zostanie przez Was ciepło przyjęty, ponieważ bardzo się staram. No też nie ma co ukrywać, jeżeli chodzi o polski YouTube, jest bardzo mało filmów dotyczących podstaw Ashtanga Jogi, więc mam nadzieję, że wszystkie osoby, które praktykują Ashtanga Jogę w Polsce, raczej zamiast mnie krytykować, mnie tutaj pochwalą, że chcę ją szerzyć. No i mam nadzieję, że będziecie ze mną praktykować Ashtanga Jogę, że będziecie chcieli się jej uczyć i że będę krzewiła w Was pasję do Ashtanga Jogi. Dziękuję Wam bardzo za to spotkanie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!